No i witam, moi drodzy państwo, z tej strony mastersu15, oczywiście. Kolejny odcinek Zagrajmy w Dying Light. I mamy kolejną bezpieczną strefę do, no nie zgadniecie, zabezpieczenia. Dokładnie tak, moi drodzy państwo. Ja kupiłem sobie ostatnio w sklepie, wiem, żebyście tam, miałem nie kupować, mówiliście, ale postanowiłem się skusić. I zakupiłem sobie ten otóż wyśmienity tasak. Jest zajebisty. Mocny jak tur, tak? Dobrze. A czemu ja pani nie mogłem rozwalić strzałką? Shurikenem znaczy się. Tak jest. Jak widzicie, tasak ten ma niewyobrażalne wręcz możliwości odcinania kończyn i łbów, co jest w cenie, jak najbardziej w cenie. Tutaj jeszcze sobie pozbierajmy. I pewnie tu trzeba jeszcze prąd włączyć, tak zakładam. No właśnie. A tutaj w ogóle można, albo i nie można <laughs> wyjść. Czy coś. I git. I to w zasadzie zdaje się, że była ostatnia taka strefa do zabezpieczenia. No tak. No tak, bo tak to wszystko mamy zrobione. Okej, skoro jesteśmy tutaj, to jesteśmy nieopodal tej lawendy. Ja ją sobie zaznaczę i spróbuję się przejść i ją podnieść. Tylko ja myślę, że nagram jedynie jak ją podnoszę i jak już ją zanoszę. Uważam, że to jest sensowne. Nie ma to jak upaść na stertę trupów. A no tak, bo tu jest drut kolczasty. O Boże. Dobre jest to, że ten tasak ich ładnie kładzie na dwa hity zazwyczaj. Ten to chyba padł na jeden, więc w ogóle kozak. Także wirale nie stanowią już dla mnie specjalnego zagrożenia, na szczęście. Chociaż w dużej grupie oczywiście, że tak, dalej. I no, dobra, słuchaj, tak, widzimy się, myślę, że na miejscu, no bo no daleko nie ma, ale co się państwo będą męczyć, nie? Tak se myślę.
No, to do zobaczyska. Jednak zanim tam przejdziemy, porozmawiamy sobie z tą niesamowitą osobą.
Wszystko stracone w jednym okamgnieniu.
Tak?
Słucham?
Czy patrząc na mnie powiedziałbyś, oto człowiek sukcesu, przyjacielu? Nie? Nic dziwnego, ale jestem nim, a raczej byłem. Byłem właścicielem prawie wszystkich stacji benzynowych w Harranie, a gdy ogłosili, że odbędą się tu igrzyska, to było jakbyś wykopał skarb, jakbyś wygrał na loterii.
I poszło nie tak, co?
A jak myślisz? Rozejrzyj się. Harran było niezłym miejscem, może pod pewnymi względami zacofanym, ale żyło się tu nieźle. Potem przyznano nam organizację igrzysk. Ależ nam naobiecywali. Przeciętni ludzie mieli stać się bogaci, a bogaci. No cóż, mieliśmy żyć jak króle. Nie jestem żadnym królem. Wszystkie nasze marzenia, wszystkie plany przepadły w mgnieniu oka. I nie chodziło tylko o dobrych przedsiębiorców. Rząd napchał nam do głów obietnic świetlanej przyszłości. Jesteś czyścicielem okien, mechanikiem sprzętu domowego, kopaczem rowów. Igrzyska zmienią twoje życie. Zmieni się cały twój świat. No i się zmienił. Pewnie. Wystarczy się dobrze rozejrzeć, przyjacielu. Dobrze się rozejrzyj, a potem powiedz sobie, muszę się cieszyć tym, co mam, tu i teraz, bo to wszystko może ci zostać zabrane, zanim się spostrzeżesz.
Tak. <laughs> Dobra, no to co? Kolejny fragment historii. Fajnie, fajnie. Ale my musimy zakurwiać po lawendę, więc ZW. Jest lawenda ludziska. Tu w ogóle taki fajny występ znalazłem. Tu jest też jakiś plan atomowy <laughs> żyg i co no, taśmy trochę klejącej. Tu jest kolejna. Czy ja tu nie przeoczyłem czegoś, ale raczej nie. No to są jeszcze te toksyczne porosty, ale to nie jestem pewny, czy to jest aż tak mi teraz potrzebne, bo ja ich mam już mnóstwo. Zmieńmy sobie na pewno zadanie.
2 na 6. Tam już chyba widzę kolejną. Czy co to jest? Nie, to są grzybki fosforyzujące. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Ale to już jest lawenda. Kradziono zrzut, dobra, my i tak, jak widzicie, mamy jeden zrzut w zapasie. Wystarczy, że go dostarczymy. Więc to jakieś straszne tam nie jest. O rany. No dobra, spróbujmy się. Bo tam dalej też jest lawenda, dobra. Tutaj już, kurde, naprawdę na sam szczyt się wspięliśmy. A tam jest jakby koniec mapy, tak? Tak. Dobra. No! No, whatever. Tak pewnie ta lawenda to jest niżej. O! O, kichnę. Przepraszam Państwa. Ja nie wiem, jakoś tak bez sensu mi to kichanie przychodzi i odchodzi. No, jeszcze jedna. Gdzie są jeszcze? Tutaj są dalej. To myślę, że tędy sobie przejdziemy. Proszę bardzo. Trochę kasiory. Wiosło, no tego jeszcze nie było. Pamiętam, że z wiosła to się zawsze waliło w Dead Island. Tamto wiosła ostro były utylizowane. No i dobra, i mamy to. Nice. A tu w ogóle jest taka wysepka, to ja ją sobie popatrzę.
Mhm. Oczywiście, oczywiście tak jest. O Boże, jakie słońce. To jest tak, że normalnie się tu nie dostanę, tak? Tylko bym musiał... Nie, no tam się dostanę. Więc po co kusić los, kurde? Po prostu się tam... Chociaż czekaj, to chyba jednak tak nie działa. Ale tam możemy się wspiąć. Szkoda, że nie ma osobnego przycisku od przetarcia ręką twarzy. O kurde, no. Ej, ja za słaby chyba jestem. No chyba tak. Nie. No, okej, to było aż tak proste. Spoko. A coś poza tym posążkiem? Może tutaj coś? W szczytowym punkcie? Tona krzaków, ale nic poza tym chyba. Tutaj zrobić obóz, no nie? Taki odizolowany. No dobra, to już chyba nic więcej nie znajdziemy. Tak mnie się wydaje. Nie będę już tutaj lizał ścian, bo po co? To w takim razie zobaczymy się przy jakimś kolejnym zadaniu pobocznym. ZW. Dobra, powrót. Postanowiłem, że zrobimy sobie to zadanie, które już całkiem dawno temu dostaliśmy. O nazwie Człowiek w masce. No zobaczmy. Nie chciałem, żebyś robił znowu wślizg, ale dobra. Czasami te wślizgi wchodzą jakoś tak. Jakoś tak.
O nie! Ty frajerze, zostaw mnie! Właśnie, mamy niewykorzystane punkty umiejętności. To trzeba nadrobić. Zwinność. Dobre. Dobre. Aha, rozumiem. Dobra. Dobra, czemu nie? To se walniemy. Seems nice. Poziom siły. Wielorzut. Dobra, ja bym walnął to. Kończący kop. To musi być super. Jeszcze odporność 2 później. No i może pomyślimy nad tymi wiatrakami i tak dalej. To się na 100% przyda. To na pewno będę tego używał.
Stój! Ani kroku dalej! Szakur dzisiaj nie chce gości.
Gdyby Szakur nie chciał gości, Szakur nie uszkodziłby płotów w wiosce rybackiej.
Co? O czym ty mówisz? To nie był Szakur! To był człowiek w masce.
To ty <laughs> jesteś człowiekiem w masce.
Ja? Zwariowałeś. Dlaczego tak myślisz?
Bo nosisz maskę przeciwgazową.
Ktoś się nabrał, kolego. Ten ktoś się podszywa. Specjalnie zakłada maskę, żeby wyglądać tak jak ja. Żebyś potem był zły na Szakura. Ale Szakur wie, kto to zrobił. Szakur widział go bez maski.
Więc twierdzisz, że to był ktoś przebrany za ciebie?
Ja patrzyłem zza skał. On nie widział Szakura, ale Szakur widział jego.
Fajnie, że masz karabin, mordo.
Niech Szakur lepiej mi powie, kto to był.
Nie, <laughs> moje informacje są zbyt cenne. Jeśli chcesz wiedzieć to, co wie Szakur, musisz najpierw coś dla niego zrobić.
O Boże.
Wtedy ci powiem.
Ja się z tobą nie targuję.
Zaczyna się.
Oczywiście, że nie. Szakur mówi, co masz robić, a ty słuchasz. Teraz słuchaj Szakura.
A czego dokładnie Szakur chce?
Tu zaraz jest jezioro.
Tak.
Worek z moimi skarbami wypadł z łodzi i leży na dnie. Musisz być jak ryba i popłynąć, żeby wydobyć go dla mnie. Idź, przynieś.
Dobrze, że w grach to jest wykonane, bo tak w realu to jest niewykonalne, żeby wejść teraz szukaj na dnie jeziora jakiś worek. To jest niewykonalne. <laughs> Przynajmniej o wiele trudniejsze niż człowiek by zakładał. Dobra. Tam jest łódka chyba jakaś. To myślę sobie, kurczę, jakoś w pobliżu tej łódki to będzie, nie?
No, tutaj jeszcze w tej wodzie nic nie widać. Nie, zaraz, to jest samochód. <laughs> Ej, to jest niesprawiedliwe. No to Państwu powiem tak, to może zająć dłuższą chwilkę. Jeżeli zajmie to dłuższą chwilkę, to najprawdopodobniej ja to wytnę. Ale jeżeli znajdę to jakoś w przeciągu, no powiedzmy, bo ja wiem, minuty, to to zostawię. Nie, w realu to jest w ogóle nie do zrobienia. Jakby jeszcze by powiedział, w którym miejscu mu to wypadło, by wiedział, to może. Ale tako gościu. Może tutaj coś, nie? O Jezu, jakie obrzydliwe. O, czekaj, tu jest łódka. No głębiej jeszcze, kurwa. O. O. Jesus. <laughs> Ale to jebali z tym słońcem chyba bardziej jak w BF-ie, przysięgam. Prawie mam wrażenie, że patrzę na realne słońce, nie? O! Wiesz to, kurwa. Nie możesz, to chuj. Czy ja mogę wypłynąć do kurwy nędzy? Dziękuję. Ty jesteś zombie? Tak, to są zombie, dobra. No to jakoś to poszło. O Jezu.
A ciekawe, czy potrafią pływać? Pewnie nie. O tak! <laughs> Oj, coś czuję, że naprawdę będę wiele razy to utylizował. Dobra.
Mam twoją torbę. Nie mogłeś sam jej wyłowić?
Szakur nie umie pływać. Daj najpierw worek. Potem powiem, kto się pod Szakura podszywa.
W porządku.
<laughs>
Okej, Szakur, powiedz mi, co widziałeś.
Najpierw podszywacz wymyka się z wioski. Jest bardzo cicho, jak prawdziwy szpieg. Potem nakłada maskę na głowę. Potem podkrada się z powrotem do bramy. Ale już głośno, żeby go strażnicy zauważyli.
Mhm.
Potem przecina skobel i ucieka.
Rozpoznałeś go?
Jak dla mnie to jakiś wariat. Zupełnie nie jak Szakur.
Ale czy wiesz, kto to był?
Owszem, to jeden z rybaków. Ten, który przebiera się za Szakura.
Jasne.
O Boże.
Sprawdzę to. Z ciekawości, Szakur, co było w torbie?
Powietrze! Moje czyste powietrze!
Czyli filtry.
Teraz znów mogę oddychać.
Okej. Dobra, to trzeba pomówić ze strażnikiem. Okej, spoko, zróbmy to. Why not? Tam jest w sumie jakiś parking. A, to jest ten parking. Dobra, to ja go ogarniam, ja go ogarniam. Posłuchaj, Mendo. Ty mnie wkurwiasz od dłuższego czasu już, więc postanawiam cię ukatrupić. Dobrze.
Dzięki, bez ciebie nie dalibyśmy rady.
No a jak? Dziękuwa za hajs. W ogóle to już dziwi mnie w ogóle fakt, że walutą wciąż są pieniądze, dolary w tej grze. Bo już na tym etapie to już powoli myślę, że wymiana barterowa by głównie działała, a pieniądze to nikomu do szczęścia nie byłyby potrzebne. A tu proszę. No ale tu jest różnica taka, że to tylko Harran jest opanowany tą apokalipsą, tą zarazą zombie, a reszta świata ma się just fine.
Ile osób ma klucz do tej bramy?
Tylko kilka. Tom, Gursel i Musa.
Dzięki.
O, ciekawe, czy to tamten. Pamiętacie go?
Tak, nieźle, jak na laskę z wąsikiem.
Co on powiedział? <laughs> Nie. No. Okej. A może na dole, może to na dole było. Nie, na górze mi pokazuje. Może w ogóle na dachu. No na dachu. Siema. O, z karabinem jesteś. Mogę z tobą pomówić? To istotne. No. To dosyć problematyczne.
W eterze słychać coraz więcej głosów.
Przeszukaj chatę. Dobrze.
Znacznie łatwiej porozumiewać się teraz przez radio, zauważyłeś?
Aha, i to już wystarczy, tak? Dobra, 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 rozumiem. Nie, przepraszam, ja czasami po prostu czytam opatrznie. A w zasadzie to w tym wypadku w ogóle nie przeczytałem. Nie, zaraz, to jest to. Okej. I to jest to, tak? Pokaż. To od Raisa ludzi. Dobra. To akurat niezwiązane jest. Co w lodówce raczej... Uuu, ładne. Ładny obraz. Czy to jest jakiś Władca Pierścieni? Czy coś takiego? Damn. Aha! O ty szmaciarzu! Jak mogłeś?
Co mogę dla ciebie zrobić, Crane?
Uszkodziłeś bramę, Gursel. Wpuściłeś zarażonych do wioski.
Ja? To był ten wariat w masce. Strażnik go widział.
Ktoś inny widział ciebie.
Kto? Gdzie on jest? Pokaż mi.
Jest jeszcze ta maska, którą znalazłem u ciebie.
No dobra, ale co niby miałem zrobić? Mieszkańcy nie chcą się opłacać Raisowi, a Rais robi się już niecierpliwy. Dlatego cię tu wysłał, prawda?
Pozwoliłeś, by zaatakowali twoich ludzi?
Musiałem jakoś przekonać ludzi, że potrzebują ochrony Raisa. No i plan zdał egzamin, więc o co ci cholera chodzi?
Bo Musa chce ukatrupić człowieka w masce.
I to ma być problem?
Tak, upewnij się, że tego nie zrobi, bo będziesz musiał wyjaśnić, czemu wpuściłeś zarażonych do wioski.
Dobra, dobra, pogadam z Musą i strażnikiem.
No dobrze. Czy to oznacza, że... Aha, jeszcze z Musą. Musimy pomówić.
Załatwione. Człowiek w masce nie będzie już wam przeszkadzał.
Zająłeś się nim?
Nie, to nie było konieczne.
Po tym, co zrobił?
Może ci się to nie podobać, ale mordowanie ludzi to grubsza sprawa. Jeśli uznasz, że tak nie jest, to będziemy mieli do pogadania.
Nie ma sprawy, <laughs> się tylko wściekłem. Nie krzywdzę ludzi bez powodu. Dzięki, że z nim pogadałeś.
Dobra, git. Okej, no to pozostało nam już tylko tak naprawdę te zioła dostarczyć i zrzut i chyba jeszcze coś. Dobra, to i to jeszcze nocą zrobić, okej. I to będzie autentycznie wszystko, więc będziemy szli już w następnym odcinku z... Najprawdopodobniej w następnym z fabułą. Dobra, to myślę, że widzimy się w wieży, także ZW. Okej. Git. To byłeś ty?
Lawenda! A, czuję ten zapach. Dzięki temu naprawdę podniesie się nasz komfort życia. Nie tak bardzo jak przez wybicie tych wszystkich zombiaków, ale zawsze coś.
Git. Dobra, moi drodzy Państwo, to by było na tyle. Mastersu15 oczywiście do Państwa szprechał.
Dzięki za zapasy. Udało ci się uprzedzić ludzi Raisa przy zrzucie, co? Imponujący wyczyn bez dwóch zdań.
No a jak? <laughs> Dobra, to trzymajcie się. Siemano.
Sygnał ze wszystkich dzielnic.